Kochani, witam Was w kolejnym vlogmasie, a tutaj jak zwykle zaczynamy od otworzenia kalendarza adwentowego. Dzisiaj mamy 14, więc szukamy tutaj czternasteczki. Jest ona tutaj, więc teraz ją sobie otwieramy. A w środku mamy taką czekoladkę. Teraz jeszcze sobie szybko przejdziemy do kalendarza adwentowego z herbatkami. Teraz zabieramy się za otwieranie tego kalendarza adwentowego. Dzisiaj będziemy mieli taką herbatkę. Też sobie już włączamy. Bierzemy sobie świąteczny kubeczek i wkładamy. Więc teraz sobie ją zalewamy. Dobra. To teraz już możemy wyciągnąć tą herbatkę. Chodź do mnie. Dolewamy troszeczkę wody i testujemy. Smaku bym jej dała takie 6,5 na 10. I teraz jeszcze szybko sobie przetestujemy smaczek. Ze smaku dałabym jej takie 8. A teraz przechodzimy już do głównej części odcineczka. A więc słuchajcie, w tym ogólnie odcineczku to jest taki troszeczkę chaotyczny i na szybko, ale mogę Wam wyjaśnić, co dzisiaj robimy, ponieważ dzisiaj jest akcja ubieranie choinki. I to będzie stosunkowo krótki vlogmasik, ale też coś takiego może ciekawego w nim być. Więc dzisiaj po prostu będzie cały po prostu no, ubieranie, cały proces tak po kolei. Więc nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania, ponieważ mamy dwa gigantyczne kartony, gdzie może coś być. A więc no, miłego oglądania w sumie. A więc to są dwa duże kartony, gdzie są bombki, tam jeszcze jest strój, więc teraz je sobie otworzymy i zobaczymy, co jest w środku. Dam Wam na szerokokątne, to będziecie lepiej widzieć. I tak, tutaj widzę, że są... Tutaj mamy jeden chyba łańcuch jakiś długi. Tutaj nie wiem nawet, co jest, więc to raczej damy sobie, no, otworzymy sobie ewentualnie pod koniec. Tylko wyciągniemy ten łańcuch, bo on się może przydać. Dobra, jednak dam Wam tak, bo po prostu są brzydkie kolory. Łańcuch jest dosyć długi, więc dam go sobie tutaj i to chyba na razie na tyle. Więcej stąd nie będę wyciągać. Teraz idziemy do bombek. A więc tutaj mamy karton z bombkami. No, jest tego naprawdę dużo i może sobie tutaj troszeczkę to sobie zrzucimy, a tutaj sobie pokładamy bombeczki, więc trochę tutaj nagle się pojawi. Dobra, więc tak tutaj się wszystko no, prezentuje, jest tego naprawdę dużo. Teraz to wszystko trzeba przerzucić na tą choinkę. Trochę no tak źle światło się ustawiło, ale mam nadzieję, że w miarę okej ją <clears throat> widać. Halo? O. Tak ona wygląda, więc tutaj będziecie mieli takiego dosyć naprawdę długiego timelapsa, gdzie właśnie będzie zawieszanie tego wszystkiego na tą choineczkę, więc zapraszam do oglądania.
Więc tak się prezentuje już efekt końcowy tej choineczki. Może nie jest ona najładniejsza, ale no nie jest też najbrzydsza. Naprawdę tak idealnie się tutaj wpasowała. Możliwe, że jeszcze potem przybędzie troszeczkę tutaj bombeczek, ale jak na razie wygląda bardzo ładnie. A ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się już w kolejnym odcineczku.